Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Gremlin i słuchajcie, dzisiaj taki odcineczek troszeczkę mieszany, bo troszeczkę materiału będzie pochodziło z mojego streama, troszeczkę materiału ze streama bodajże doktora. Em, I tak naprawdę pokazuję wam go też po to, żebyście zobaczyli, jak się troszeczkę czasem wygłupiamy, jak e, no, czasem działamy sobie właśnie na serwerze Gremlinowo, na którego serdecznie was zapraszam. Jeżeli dalej ciebie na tym serwerze nie ma, no to wiesz co robić, tutaj wyświetla ci się film, link do filmu rekrutacyjnego, także ja już dłużej nie gadam, ty w wolnej chwili się rejestrujesz do naszej gry, a wy zobaczcie, jak mi poszło na arenie P V P.
Dobra. Jem surową świnię. Dobra.
Dobra, gotowy iść?
Oczywiście, że tak. Na przegranie zawsze.
Dobrze. To co się bijemy?
Yy... A co byś chciał wygrać ode mnie?
Mm.
Suba.
Nie, no bez przesady. Nie wiem, może zaproponować, jesteś młodszy, jesteś...
Mogę ci zatańczyć ładnie, jak, wy- jak ten. Jak, nie wiem, przegram, a jak wygram, to...
Ej, dobra, wiesz co? Ty grywasz też w Fortnite'a, tak?
No.
Czy mi się wydaje?
Tak.
Dobra. Jeżeli przegrasz, wysyłasz mi na, yy, na P W, yy, jak wykonujesz jakiś taniec Fortnite'owy.
Hej, ale wiesz, że cię uczyłem. <laughs>
Tak, jak odinstalowujesz.
Znaczy teraz ja mam zainstalowanego. Rolli, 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 double.
A jak, a jak ty wygrasz, to co chcesz?
Um, hmm, hmm. Nie wiem, kurde, co ja mogę chcieć? Kurde, no, co ja mogę chcieć? Mhm. Widzowie, czego ja mogę chcieć?
Rozumu.
Jakieś propozycje, no.
Hm.
Nie, no to raczej nie dostanę od kogoś. No, z pustego mi nie naleje, także no, mm, jakby...
Ale mogę kupić świński mózg czy coś.
Chiński mus. Nie, to, to zostaw sobie raczej. <sighs>
Pendrive'y ci wyślę.
Nie no, ale nie, nie.
<laughs> O, ledy ci mogę wysłać.
Mam.
Metr ledów. Będziesz miał więcej.
Mam pięć.
No widzisz, to będziesz miał sześć.
<laughs> Nie, bo nie da się ich łączyć i musiałbym drugie gniazdo podłączać. To może zagrajmy po prostu o honor.
No. Nie, ja chcę, ja chcę ten taniec Fortnite'owy.
To przegra.
Patrzę za mną. Nie, nie było tak prosto.
Na streamie ci zatańczę.
Eee, nie no, wyślesz mi to, wyślesz mi to.
Jak ja pierdzielę, nie.
Dobra, chodź, klepiemy się.
Dobra, to jest dobry pomysł.
Aj. No, dobra.
Szkoda, że się nie założyłem.
Aj, aj, aj. Ja żałuję, bo wiesz, ja to nagrywałem w całości, ja liczyłem, że sobie wstawię odcinek jak Shiba tańczy, jak Shiba tańczy.
<laughs> Się zmontuję teraz.
Ty, ale czekaj, ja mogę w sumie to tak zmontować, że wyszło, że niby wygrałem. Okej.
No ale teraz Shiba ginie w tajemniczych okolicznościach.
Gdzie jesteś?
Na arenie. No super, wiesz co? <laughs> Wiesz co, z game modem to ty se możesz.
Jakim game modem? Co ty mówisz?
<laughs> Streama mam.
A czemu ja cię nie mogę uderzyć? O co chodzi?
<laughs>
<laughs> Co tu się dzieje, że cię nie mogę uderzyć?
Póki ci widzowie nie podpowiadają, jestem bezpieczny. <laughs>
A.
Running, widzowie, running! Kur... Został wykopany. <laughs> Powód known.
Dobra. Wygrałem.
<laughs>
Wygrałem, widzowie. To wcale nie jest tak. To wcale nie jest tak, że skamowałem, oszukiwałem i wykorzystywałem pozycję yy, serwerową.
Ale w sumie jesteś youtuberem, to wolno ci.
Hmm. Dobra. Game mode. Co, będziemy tak stali jak ten, jak w Pokemonach dwa metapody?
No. Pikachu, wybieram cię!
Ale ty kojarzysz mm, tą walkę dwóch metapodów z początku pierwszej serii?
<laughs> Tak, tak, no, no, mhm, mhm, mhm. Jak najbardziej. Byłem tam. Siedziałem w Pokeballu.
A, w Pokeballu siedziałeś.
No, nigdy mnie nie wypuścili na walkę, byłem tym. Charmanderem.
Okej.
Ej, bo twój Nightbot skamuje, ja ciebie nie subskrybuję, bo nie jestem zalogowany i nie mam reklam.
Okay. No nieźle.
I oskamowałem całego Twitcha w tym momencie. Aha! Więc teraz tak gramy, no super, super.
Ale to jest akurat dobra strzała dla ciebie. Daj się trafić, to zobaczysz, jaki dasz efekt. Ile masz serduszek?
No ta, mhm, ile, a no nie, nie mam jednego.
Nie, ile masz serduszek, żeby nie było. Okej.
A, super strzała.
No leczy cię.
Super strzała. Nie leczy mnie.
A, mnie leczy, zapomniałem.
Super strzała, super strzała.
To Twitch po polsk- na polskiej scenie, bo nie ma reklam? No, nieźle.
No to fajnie.
Co byś chciał?
Pokój od ciebie. Rangę.
Rangę?
Tak.
Ty, a czekaj, ciekawe. Zobaczymy się, chcę coś sprawdzić. Czy jak... A, ciekawe. Jak ja jestem na arenie, ty nie jesteś, to nie mogę ci nic zrobić.
A! A gdzie się zaczyna arena?
Tu, na czerwonej linii.
A. Czyli mogę zrobić tak.
No.
I nic mi nie możesz zrobić.
Straszne. Wiesz, że dlatego też sobie...
Grosza daj streamerowi,
Ja sorry w ogóle, mo No.
O!
sakiewką
Ja
Akurat mi się ten...
potrząśnij, sakiewką
nie wiem, czy nie striggerowałem tym, ja tam
Ale najlepsze
potrząśnij,
napisałem.
jest to, że ja akurat włączyłem z- nagrywanie.
bo grosza daj streamerowi, a uśmiech
No.
Co, pokazało ci się?
zagości.
Tak, i wyświetlił mi się. Dziękuję w takim razie za stóweczkę.
No, masz stóweczkę.
Kupuję sponsora nick to nick w grze.
A ja, a ja bym chci...
Ty, bo ja mam ten, ten chestplate w ogóle, a ty hełm.
Bo po prostu przyda się komenda home i ten, i spawn.
Dobrze.
A ja w ogóle miecza nie mam w sumie. <laughs>
No.
Ym, to ci zaraz jakiś damy. Jaki ty masz, e, doktor?
Mam kamienny.
Dobra, to tu masz drugi kamienny leży.
Kamienny.
Eee, poczekaj, poczekaj, bo jedna rzecz. Eee, żeby wyrównać szanse, bo akurat włączyłem nagrywanie, więc już jakby tego nie ukryję. Eee, I w momencie, w którym zacząłem nagrywać, no to wiesz, tutaj Alex wrzucił jeszcze mm, stówkę, no to proszę bardzo.
Klik.
Eee, to wcale nie jest przekuso.
A ja mam tarczę.
<laughs>
Aha.
<laughs> Ja jestem wzmocnionym typem.
<laughs>
No, także um, obydwoje, jest, obydwoje nie jesteście też najmłodsi.
Super. Moją tarczą będzie stek.
Y, obydwoje jesteście też nie najmłodsi, więc powinniście kojarzyć taką reklamę Welcome to the Cage eighteen. No niestety was jest tylko dwóch. I jak widzicie, drzwi są zamurzowane i nie wyjdziecie, stąd z tej areny można wyjść tylko w jeden sposób, w dwa sposoby.
Dobra, K siedem, jako ma moją tarczę. A, właśnie.
W jeden sposób, albo nogami do przodu, albo jako zwycięzca przez te drzwi, bo tu się tu te drzwi e, odblokuje.
E,
W związku z tym
a powiedz mi, e, e, ten, bo po prostu zauważyłem, że można tą arenę zniszczyć dookoła.
O. A ja mogę a ja mogę otworzyć. Mogę wyjść?
Przez przypadek e, myślałem, że to jest góra i zniszczyłem żwir.
No, zauważyłem, że mogę drzwi otworzyć, to też.
<laughs> No właśnie, drzwi można otworzyć też.
cichaj,
<laughs>
Tylko, od czerwo- e, tylko za czerwoną linią
powiedziałem, że
Ale dobra, tego nie było, tego nie było.
nie można.
powiedziałem, że nie możesz niszczyć.
Zrobi się cięcie, zrobi się cięcie, nic nie było.
<laughs> Dobra.
Tak, tak, bo tu jest kuboid na tym. Dobrze.
Ja stracę wszystkie swoje przedmioty, steki moje.
Spokojnie, najwyżej was tutaj tepnę później do...
Ja stracę wszystkie swoje przedmioty. Mam dwa chleba w ekwipunku, wiesz,
Ale najlepsze jest to, patrzcie, że was obserwuje i dopinguje tutaj pan szkielet.
<laughs>
<laughs> Chociaż,
Szkielet.
Dwa pana szkielety.
Mam nadzieję, że cię przyłączę teraz.
chociaż nie do końca mi się chyba podoba walka.
<chuckles>
Dobra.
Dwaj panowie szkieleci.
<chuckles> O, strzała, strzała.
Dobra. Łatwo.
Strzała za darmo.
Lecisz, lecisz.
<laughs>
Co już?
No dobra.
Runda?
No. Ach, pasjonująca walka.
<chuckles> Ja mam propozycję, może wywalmy <unintelligible> na samym mieczyki.
To trochę wygląda jak walka z, z odcinka Pokemonów, jak dwa, dwa te, dwa metapody walczyły, wiesz?
<chuckles>
Ała! <laughs> Jedno uderzenie przetrwałem.
<laughs> No.
Nie, no to było złe.
E, to była równa walka, ale niestety Gremlin wygrał.
Łatwo, łatwo. I tak wychodzi, że jestem mistrzem tej areny.